Siemanko, witajcie! Z tej strony Natii i dzisiaj zrobimy sobie nowy rytuał, jakim jest Los Mateos. Są do niego potrzebne trzy Mateo, ja sobie takie tutaj o posiadam. Diamond, Gold i Gold, bez żadnych mutacji, najlepiej. Więc trzeba ten rytuał zrobić w trzy osoby i mam taki plan sobie, wiecie, tak sobie wymyśliłem, że po prostu jak będą, wiecie, jak na eventach zawsze, bo jest ogólnie event, już tutaj się coś, jest dwudziesta pierwsza, czyli planowany, planowana godzina eventu, czyli prawidłowo. Są już tutaj jakieś tam, pojawiają się i ogólnie jak będą szły rainbow, po prostu brainroty, więc wtedy sobie zrobię tą metodę, już będę jakby przygotowany. Tylko że po prostu, no będę musiał jakby, no. Więc mam trzy konta uszykowane, za które, no po prostu jak zobaczę, że coś już tutaj się rozkręci, bo wątpię, żeby w takim momencie po prostu wyszły nagle jakieś, po prostu rainbow, żeby wyszły, więc to będzie raczej dużo, dużo później. Tak sobie myślę. No i co? No ogólnie życzę wam powodzenia na, na następnych y, Admin Abuse. No i dobra, no i pamiętajcie o subskrypcji oczywiście z dzwoneczkiem. I co? No i chyba się po prostu widzimy, jak nie wiem, albo nie, chyba jak będzie dużo tych, to nie, raczej nie. Po prostu już to nie jest taki eventowy typowy, tylko to jest po prostu taki, żeby zrobić po prostu ten nowy rytuał. I jakby może go będziemy przetrzymywać, żeby dużo mutacji się na nim narobiło, ciekawe, zobaczymy. Ale boję się tych krabów takich, bo one mogą mi w ostatnim momencie go zabrać. W sensie odpych- odpychną mnie i będzie lipa. No to co, no widzimy się jak event się, jak będą szły ogólnie, nie wiem, chwilę przed takim, no, dobrym rozkręceniem się. Dobra widzowie, jestem trochę szybciej, mianowicie wyszła, a nie, to nie moja baza, wyszła lawaka, ciekawa nawet wam powiem, tak dwa miliony luźne i tak mniej więcej ja już tutaj wbiłem, że dwa konta już jakby czekają, aż po prostu wyjdą rainbow i ja dołożę tego ostatniego, ale ogólnie to wygląda tak, że po prostu je, no ogólnie są te brainroty, trzeba ukraść te brainroty i w jednym po prostu jedna osoba stoi drugiej na głowie, tak śmiesznie, więc te, teraz po prostu czekam aż po prostu, no wiecie, włączam nagrywanie, idę po Mateo i wychodzi nam nowy, wiecie, sekrecik. Rainbow oczywiście. O, to jest akurat jego mutacja. Takie drzewka, możemy sobie te drzewka wziąć. To o, sprzątamy drzewka, a nie mogę. Kurde.
Medium tree. <laughs> Mogę tym bić w ogóle. Bym przetestował na tym tutaj, o, ale nie chcę ryzykować, bo no nie wiem, w sumie po prostu może nie, nie wiem kiedy wyjdzie. Więc co, no widzimy się po prostu aż... Yy, aż chyba się pojawi Rainbow teraz, słuchajcie. Upsi. Widzowie, w ogóle coś się takiego, że wyszedł jakiś job, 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 saur. Jestem ciekawy, jaki, jaki to będzie po prostu, ile on będzie maksymalnie dawał, bo widzicie, trzy i pół miliona już daje. Jestem bardzo ciekawy. Ma, już go krab ukąsił. Ciekawie, ciekawie. Dobra, no i co? Chyba zaraz będziemy musieli go sobie kupić, żeby mnie krab tutaj jakiś nie walnął. Dobra. Idź. Okej, jest w ogóle tako, więc może coś tako wypadnie. Dobra, no czy, czy nie wiem, czy go zrespił tutaj e, po prostu ten admin, ale no jest naprawdę ciekawy. W ogóle Brainrot God sobie wyszedł, w ogóle tu sekret. Sekret, e, jaki sekret? Lucky Block Brainrot God. Nie wiem, czy kupić, chyba nie. Albo w sumie dobra, no. Albo nie wiem, dobra, kupię. I co? No i nie. Hmm, nie wiem teraz, no po prostu jakby chciałem wam pokazać, że wyszedł taki brainrocik. Nic tutaj nie ma fajnego. I teraz czekamy na Rainbow Time. Dobra widzowie, mamy Rainbow Time, więc szybko idę po mojego Mat Mefejo. Żeby tylko zdążyć, proszę, abym zdążył zrobić ten rytuał. Teraz skoczyć tu. Czy on już tutaj wyszło? Nie, nie wyszło. Teraz tutaj muszę jakoś szybko. Da radę? Teraz ja spadłem, aj. Boję, że się nie uda, ale w ogóle. Dobra, teraz jeszcze ten, te konto. Dobra, już się skończyło. No niestety. Coś nie pykło, nie pykło niestety. Ale cóż, no jeszcze to zrobimy. Może już nie. Dobra, czy to zadziała? Działa. Takie trudne, a jednak łatwe. Jest ten event.
I tu zaraz prawdopodobnie wyjdzie Los Mateos. Jest. Taki o sekrecik. No mógłby być Rainbow, no ale kurde, no co zrobię. Teraz będę go sobie przetrzymywał, tak będę może, nie wiem, czy wam będę pokazywał, ale będę sobie go przetrzymywał, tak żeby wiecie. Tylko teraz dobrego kupić, a nie Team Cheese'a, ej. Nie chcę Team Cheese'a. No niezły ma mutację ten Los Me... Los... O Cocofanto właśnie szedł. Będę go sobie tak po prostu trzymał. Dobra, udało się. Teraz drugim kątem. Go też znowu kupić. Tam on jest, dobra. I teraz, żeby on, on będzie trochę tak, wiecie, chodził. Teraz go tam kupić i żeby on ciągle był w ruchu. Więc co? Gdzie on teraz jest? Gdzie ty jesteś? On nie może tam dojść, nie może dojść. Teraz ja go muszę odkupić. Szybko, dobra. Więc co, no ja się tak na szybko z wami żegnam. Życzę wam miłych admin abuse. No i co? Pa, pa!